Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Serdecznie zapraszam do obejrzenia kosza Retro Bin firmy Brabantia. Będzie to kosz w kolorze czarny mat. I tak jak już mówiłem, z serii Retro Bin 30-litrowy. Pokażę najpierw opakowanie. Opakowanie tego kosza wygląda mniej więcej tak. To coś takiego. Tutaj mamy symbol tego kosza. 400988. Jest to kosz Retro Bin czarny. Pod tym kodem można znaleźć go u nas na stronie i od razu powiem, zapraszam też do przejrzenia drugiego kosza. Link znajdą Państwo pod filmem. Będzie to ten sam kosz, tylko nowa wersja, wersja z wolno opadającą pokrywą. Oczywiście obie są dostępne na chwilę obecną. Jedna ta jest ciut tańsza, tamta jest ciut droższa. Już zależy, co kto potrzebuje. Teraz pokażemy oczywiście kosz. Tutaj oczywiście kosz jest jeszcze zamknięty, bo to dopiero co dostaliśmy. I powiem tak, no tutaj jest informacja, żeby nie otwierać tego nożykiem. Ja to otworzę nożykiem, ale nie zachęcam do tego, ponieważ zdarzyło się już na naszym magazynie, że magazynier przeciągnął niestety nożykiem, uszkodził kosz, no i cały był do wymiany, więc nie polecam. Tylko osoby, które no już mają wprawę w otwieraniu, mogą próbować. Tak raczej zachęcam do otwierania tradycyjnego. Nożyk odłożę. Wyjmiemy kosz i pokażemy, jak on się prezentuje. Jest on tak zapakowany. Od razu powiem, różnie są zapakowane te kosze. Raz przychodzą w takiej otulinie, raz w samej folii. To już niestety jest zależne od producenta. Ale oczywiście tak no, firmowo powinien być zapakowany ten kosz. Sobie zdejmiemy tą folię. Jeszcze otulina. I tak prezentuje nam się ten kosz. Pokażę go trochę dalej, żeby był w całości pokazany. Tak się prezentuje ten kosz. Ma srebrny pedał i srebrny ten zawias z tyłu. Zaraz do tego dojdziemy, pokażę to z bliska. Kosz oczywiście otwiera się naciśnięciem pedału. Mechanizm działa bardzo delikatnie, można sobie regulować stopień opadania tak samo. No niestety tu nie ma tej wolno opadającej pokrywy, tak jak mówiłem, pod filmem jest link. W linku jest drugi kosz, identyczny, on wygląda tak samo, ma tylko wolno opadającą pokrywę. Dlatego serdecznie zapraszam do zastanowienia się, bo cena jest niewielka, a jednak wygoda przy wolno opadającej pokrywie jest dosyć duża.
W środku znajdziemy wiaderko plastikowe. Tutaj obręcz na to wiaderko też jest niestety plastikowa. Tak wygląda to wiaderko. Oczywiście do każdego kosza firmy Brabantia jest dołączona ulotka z prośbą o rejestrację na ich stronie. I co najważniejsze, są dołączone worki. Każdy kosz ma startowe worki, startowe lub całe, pełne worki. To już zależy też od danej serii, chyba u producenta. Są. No niestety wiele sklepów wyjmuje, dostajemy informacje od klientów, że są zawsze zdziwieni, jak mówimy, że worki są startowe. Mówią, że nigdy nie dostają, dlatego ostrzegam, że od nas na pewno te worki zawsze jakieś startowe w tym koszu będą. To wiaderko jest oczywiście z tworzywa sztucznego, tak jak mówiłem. Zwykłe, proste, no, do wyrzucania śmieci. Tutaj mam metalową rączkę, na nie zakłada się też worek. Odłożymy je na bok. Możemy kosz. Kosz wewnątrz wygląda tak. Tutaj jest oczywiście ta tekturka, by podczas transportu to wiaderko plastikowe nie tłukło nam o boczne ścianki. A, jeszcze teraz przymkniemy go i pokażemy w całej okazałości, jak on wygląda. Jest to coś takiego. Tutaj, tak jak mówiłem, jest ten zawias. On jest metalowy z logiem Brabantia. Tak wygląda dół. Tak wygląda spód. Jest to oczywiście pusty kosz. I mamy oczywiście pedał, który też bardzo dobrze się nam tutaj prezentuje. Jest to coś takiego. Całość po rozpakowaniu wygląda mniej więcej tak. Oczywiście wiaderko wkładamy sobie do środka. I taki oto zestaw można już w pełni używać. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideo pokazów, jak i oczywiście robienia zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Serdecznie pozdrawiam.